Bodi bu, bodi bu, bodi bu. I robimy powidełka, jak co roku. Śliweczka, węgiereczka. Elegancko. Osy, muchy, uciekać. Kurczę. No i tak się robi. O, jakiego kolorku dostałem. O, patrzcie. Tutaj mamy węgiereczki, już te już pocukrzone wcześniej. Już soczek puściły. Jest tego trochę. W zeszłym roku mało zrobiłem, ale wyszły tak szybko. Żeśmy je spałaszowali chyba, kurczę, do połowy stycznia już nic nie było. Więc no i robimy powidła. Kurczę, no i osy. O, i osy, osy, osy. Ale osy to... A tu jest, o, proszę bardzo. Gotujesz ze mną, tak? Tak. To jest Bangladesz. Ponieważ składa się z oczu i z brzucha. O. I zawsze mi statystuje. A propos os, to powiem wam, że wyprowadziłem w mało humanitarny sposób, bo to są takie pułapki na osy. O. Tak się robi takie coś. I tu robimy z butelki takie cudo. O, ciach i tam pływa. No trochę tych os pływa. Co nalać do środka? Piwa. Piwa i troszeczkę posmarować górę jakimś syropem, żeby te osy se tam wpadały. No bo rzeczywiście nie lubię zwierząt męczyć oczywiście, ale z drugiej strony miałem tu 3 gniazda os. Jak się wyroiło to wszystko, to musiałem zredukować liczbę w sposób mało humanitarny, ale tak. Także robimy dzisiaj powidła. O. Co jest? Powidła będziesz jadł? Poważnie? Powidła będziesz jadł? Ukłoń się ładnie państwu. No tak. Można wykorzystać ten sok ze śliwek, które puściły z cukrem. O, i ten sok posłuży za wabik dla os. Ciach, ciach. O, i tutaj na wabia postawimy. <laughs> Chyba was pogięło, osy. Nie ma wyjadania. Ciambry. Bez przesady. I tu nam się to wszystko pięknie redukuje. O, powidełka będą jak ta lala.
Halo, to nie znaczy, że jak ja gotuję, to wszystkie macie tu przyjść i coś dostaniecie. Koty są niesamowite. O, już jest banda. A to mamuśka królowa lasu, którą już chyba znacie. Ja robię powidła w dwóch wersjach. Jedne takie normalne z cukrem. Tego cukru nie daję dużo, w zależności czy śliwka jest słodka, czy nie. To już rzecz gustu, ale połowę robię z cynamonem oczywiście. O. I jak zrobimy śliweczki, to później zrobimy mirabelki. Gorące.